Dzisiaj dowiesz się, jak zamknąć konto w Inteligo. W tym banku możesz zamknąć konto na dwa sposoby. Po pierwsze, możesz wysłać list i wniosek o zamknięcie konta na adres banku. Wykonaj poniższe kroki i zaadresuj kopertę na poniższy adres. Drugim sposobem jest wysłanie maila. Wykonaj poniższe kroki i wyślij maila na adres inteligo@inteligo.pl. A jak zlikwidować kartę do rachunku? Na szczęście jest to dużo prostsze niż zamknięcie samego konta. Telefonicznie. Online, logując się do bankowości internetowej, wejdź w zakładkę karty, karty płatnicze oraz zastrzeż, wybierz kartę, którą chcesz zastrzec i gotowe. Więcej informacji znajdziesz na www.ikalkulator.pl.